Kolejną bardzo istotną dziedziną, do której powiat policki przykłada szczególną uwagę, jest szeroko rozumiana polityka społeczna.
Polityka społeczna jest bardzo ważną częścią naszej działalności. Staramy się jak najlepiej realizować wszystkie jej założenia po to, żeby wspierać naszych mieszkańców w różnych sytuacjach.
Powiat policki od lat stara się szukać takich rozwiązań, które pomogą wspierać rodzinę, seniorów, osoby najsłabsze oraz organizacje pozarządowe działające na rzecz lokalnej społeczności.
W ciągu ostatnich lat stworzyliśmy na przykład kilka miejsc przeznaczonych specjalnie, dedykowanych specjalnie, celowo dla seniorów i dla ich rodzin.
Wśród nich m.in. działający od 2016 roku Dom Senior Plus. Celem głównym funkcjonowania Domu Dziennego Senior Plus jest świadczenie usług w zakresie aktywności społecznej, w tym aktywności prozdrowotnej związanej z aktywnością ruchową, edukacyjnej oraz kulturalnej na rzecz seniorów będącymi mieszkańcami powiatu polickiego. Roczny koszt utrzymania tej placówki oscyluje w granicach 450 tysięcy złotych. Częściowe koszty pokrywają sami podopieczni, a także dofinansowanie pochodzące z gmin Dobra, Kołbaskowo oraz Polic, a także budżetu państwa. Kolejnym miejscem utworzonym przez powiat policki przeznaczonym dla seniorów jest Regionalne Centrum Wsparcia Osób Niesamodzielnych, w którym dostępnych będzie 30 miejsc opieki w dziennym domu pomocy wraz z usługami wspierającymi pobyt osób niesamodzielnych oraz 12 miejsc opieki w domu wspieranym prowadzonym w formie usług opiekuńczych świadczonych w miejscu zamieszkania.
Głównym celem tego projektu jest zwiększenie dostępności do usług społecznych.
Projekt ten realizowany jest od stycznia 2018 roku i potrwa do końca grudnia 2022 roku. Współfinansowany ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego oraz Europejskiego Funduszu Społecznego.
Regionalne Centrum Wsparcia Osób Niesamodzielnych w Policach. Jest to projekt realizowany przez Powiat Policki w partnerstwie ze Szczecińskim Stowarzyszeniem Złoty Wiek z siedzibą w Szczecinie.
Powiat Policki wspiera organizacje samorządowe, które koncentrują się na pomocy aktywnym seniorom. Jednym z nich jest Uniwersytet Trzeciego Wieku.
Staramy się z nimi również aktywnie współpracować, bo seniorzy wskazują nam, w jakich kierunkach powinniśmy pójść, żeby jak najlepiej spełniać to zadanie i żeby naszym seniorom, seniorom powiatu polickiego żyło się lepiej.
Powiat Policki prowadzi zakrojoną na szeroką skalę strategię na rzecz rozwiązywania problemów społecznych, koncentrując się na wsparciu rodzin z terenu powiatu polickiego.
Wspieramy rodzinę. Tą rodzinę, która często znajduje się albo w trudnej sytuacji materialnej, albo są jakieś problemy, które związane są z brakiem pracy, czy jakimiś trudnościami psychologicznymi.
Rozwiązywaniem kryzysów psychicznych na terenie naszego powiatu zajmuje się Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Policach oraz stworzony jako pierwszy w województwie zachodniopomorskim Klub Samopomocy dla osób po kryzysach psychicznych.
Powiatowy Klub Samopomocy w Policach dla osób z zaburzeniami psychicznymi działa w powiecie polickim od 2018 roku. Głównym celem działalności jest pomoc osobom z zaburzeniami psychicznymi, wsparcie psychologiczne, psychiatryczne, także socjalne, wsparcie w różnych problemach życia dnia codziennego.
Z jego usług korzysta obecnie 20 uczestników. W przypadku pojawienia się jakichkolwiek problemów można skontaktować się również telefonicznie i uzyskać pomoc specjalistów.
Drugim rodzajem działalności w zakresie polityki społecznej skierowanej do rodziny jest piecza zastępcza. W powiecie polickim istnieje ponad 120 rodzin zastępczych, które opiekują się dziećmi znajdującymi się w trudnej sytuacji. Jest też jeden dom dziecka, czyli tak zwana instytucjonalna piecza zastępcza, w którym mogą znajdować się dzieci powyżej 10 roku życia i również staramy się im pomóc w najtrudniejszych życiowych sytuacjach.
Powiat Policki pomaga w ich wychowaniu, w edukacji, starając się stworzyć odpowiednie warunki do tego, aby w trudnej sytuacji, w jakiej się znalazły, miały szansę na lepszy start w dorosłe życie. W 2020 roku Powiat Policki w ramach projektu wsparcia dla dzieci umieszczonych w pieczy zastępczej w okresie epidemii COVID-19 zakupił 80 laptopów wraz z oprogramowaniem, które zostały następnie przekazane podopiecznym Domu Dziecka w Policach w ilości 10 sztuk oraz dzieciom z rodzin zastępczych w ilości 70 sztuk. Na terenie powiatu polickiego Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Policach prowadzi rozbudowaną interwencję kryzysową.
Wszystkie osoby, które potrzebują pomocy, nie mają gdzie się schronić, mogą znaleźć ochronę w naszym hostelu. Mamy też specjalistów, mediatorów, interwentów kryzysowych, pracowników socjalnych, psychologów, coachów. Wszyscy pomagają rodzinie, jeżeli ma jakiekolwiek problemy.
Do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Policach osoby potrzebujące pomocy mogą zgłosić się same. Często jednak o pomoc w imieniu potrzebujących zwracają się sąsiedzi, strażnicy miejscy, policjanci oraz pracownicy ośrodków pomocy społecznej z terenu powiatu polickiego.
Pomagamy po prostu wszystkim. Jeżeli jest jakaś sprawa, z którą ktoś sobie nie może poradzić, to my wtedy pomagamy. I jak był COVID, to otworzyliśmy ten telefon covidowy. Pomagaliśmy w zakupach osobom, które są w kwarantannie.
Powiat Policki we współpracy z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Policach realizuje obecnie dwa projekty współfinansowane z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego których celem jest zwiększenie dostępności usług społecznych, w szczególności usług środowiskowych, opiekuńczych oraz usług wsparcia rodziny i pieczy zastępczej dla osób zagrożonych ubóstwem lub wykluczeniem społecznym, a także rozwój i wzrost dostępności usług wsparcia rodziny i pieczy zastępczej wśród mieszkańców powiatu polickiego zagrożonych ubóstwem lub wykluczeniem społecznym oraz osób sprawujących pieczę zastępczą. Powiat policki swoją pomoc kieruje również do osób niepełnosprawnych.
Tworzymy takie możliwości, żeby osoby niepełnosprawne objęte były opieką od najmłodszych lat. Opiekujemy się dziećmi od właściwie urodzenia do seniorów, którzy są niepełnosprawni.
Powiat policki wraz ze specjalnym ośrodkiem szkolno-wychowawczym oraz poradnią psychologiczno-pedagogiczną realizuje program Za życiem, w ramach którego organizowane jest wsparcie dzieci oraz ich rodziców od najmłodszych lat.
Czyli nawet dzieci 2-3-letnie mogą uzyskać wsparcie i pomoc w rozwoju przy nawet tylko zagrożeniu niepełnosprawnością. Poprzez kształcenie młodzieży niepełnosprawnej, na przykład w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym nr 1 czy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Tanowie, aż do organizacji pozarządowych.
Powiat policki w ramach programu wyrównywania różnic między regionami pozyskał środki na likwidację barier transportowych.
Zakupiono 4 busy dla osób niepełnosprawnych. Pierwszy bus trafił do Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Tanowie. Dwa kolejne trafiły do Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną Koło w Policach i czwarty trafił do Międzygminnego Zakładu Aktywności Zawodowej.
Powiat policki z każdym kolejnym rokiem rozszerza współpracę z organizacjami samorządowymi. Wiąże się to z realizacją kolejnych zadań, a co za tym idzie zwiększeniem środków finansowych przeznaczonych na ten cel.
Ta sfera zadań jest rozszerzana ciągle o nowe, jakby wynikające ze sfery pożytku publicznego zadania. Szczególnie tutaj istotnym jest ten aspekt związany z przeciwdziałaniem wykluczeniu społecznemu, czyli wszelkich działań związanych na rzecz osób niepełnosprawnych, ale na bardzo też ciekawym poziomie rozwijają się inicjatywy, imprezy w kierunku edukacyjnym, kulturalnym, związane z kulturą fizyczną i sportem.
Powiat policki, doceniając zaangażowanie organizacji pozarządowych, rokrocznie organizuje powiatową galę wolontariatu i aktywności społecznej.
Nazywamy to takim świętem organizacji pozarządowych i wszelkich inicjatyw takich prospołecznych. Gromadzi ona bardzo wiele osób z terenu, mieszkańców powiatu, które angażują się w tą działalność Z organizacji pozarządowych, czy też grup nawet nieformalnych.
Dobra polityka społeczna nie mogłaby być realizowana, gdyby nie środki finansowe, które powiat policki na nią przeznacza.
W ciągu ostatnich 3 lat przeznaczyliśmy na politykę społeczną łącznie około 34 milionów złotych, z czego, i to bardzo ważne, 10 milionów to są środki zewnętrzne.
Dzięki skutecznemu pozyskiwaniu środków zewnętrznych powiat policki może jeszcze bardziej kompleksowo świadczyć pomoc mieszkańcom naszego powiatu.